Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko na kolejnej premierze. W zeszłym tygodniu nie było, ale jest teraz, w końcu się doczekaliśmy. Mamy zieloną pensję. Mój wkład na odcinek to pięćdziesiąt pięć złotych, z tego, że byłam w sklepiku, żeby kupić drapeczki. Były ostatnie, moi kochani. Chciałam dziesięć, była jedenasta, by została. Mówię, dobra, bierij. No, także mamy jedenaście sztuk, pięćdziesiąt pięć złotych wkładu, główna wygrana dwieście tysięcy, trzeba znaleźć plik. Plik nam nic nie podwaja. No, także widzicie, no, stopni wygranych mamy dziesięć, od pięciu złotych do dwustu tysięcy. Dobra, ja dziabię i uciekam do pracy. Trzymajcie mocno, mocno, mocno kciuki. Numerki mam różne, to dwadzieścia siedem, osiem, trzydzieści cztery, trzydzieści, trzydzieści sześć, trzydzieści dwa. Może takie fajne zostały. trzydzieści osiem znowu? Nie, myślałam, że nie, trzydzieści sześć. Nie, to nie takie same, dobra. trzydzieści osiem, czterdzieści, czterdzieści cztery, trzydzieści dziewięć i czterdzieści trzy. jedenaście sztuk, pięćdziesiąt pięć złotych. Zobaczymy, co my tutaj wydziabiemy. Bardzo jestem ciekawa, bardzo. Co by nie było, no to wiadomo. Zaczynamy od, dwudziestego, od numerka dwadzieścia siedem. Szukamy plików albo wygrywających liczb. Mamy dwadzieścia dwa, siódemeczkę, dwadzieścia. Już obejrzałam kilka Waszych premier. Plik widziałam tylko u Lucynki, także jak ktoś nie widział, jak plik wygląda, zapraszam na kanał Lucynki naszej. Dobra, mamy osiemnaście, dwadzieścia dwa, siedem, dwadzieścia i jeden. Takich szukamy. osiemnaście, dziewiętnaście mamy, trzydzieści, dwadzieścia trzy oboczek, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden. Myślałam, że nie zdążę premiery zrobić, czy będzie dopiero jutro, ale udało mi się. Także robię premierkę i uciekam do pracy. Mamy jedynkę, zobaczcie, mamy wygraną fajnie, czyli nie jesteśmy na zero. Już coś tutaj nam wpadło, czyli jeden jest w drapce z numerem dwudziestym siódmym, trzydzieści trzy, szósteczka obok. Tutaj mamy trójeczkę, jedenaście i kochani dwadzieścia jeden, no po środku, a pod jedynką mamy pięć złotych. No i dobra, mamy pięć złotych, fajnie. Kontrolne to L L, zgadzają się. Dobrze, oby to nie był koniec.
Dobrze, lecimy trochę powyginane, nie? No ale co tam? Ważne, żeby były pełne. Siódemka, trzydzieści dwa, trzynaście. Chciałabym, żeby chociaż się połowa zwróciła, to już by było fajnie. siedem, trzydzieści dwa, trzynaście i trzydzieści trzy. A mamy dwadzieścia cztery, trzydzieści. Ciekawe, czy plik mi się uda yy, odkryć. Ósemeczka, szósteczka, znowu po środku. trzydzieści sześć, kolejna dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia i ostatni rząd szesnaście, dwanaście. O właśnie, mojej dwunastki nie było, ktoś ją wytargał. trzydzieści pięć, jedenaście i dwadzieścia dwa. I ta jest pusta. No tak. <clears throat> Dobra, następna. trzydzieści cztery numer. No i patrzymy dwadzieścia, osiem, trójeczka i trzydzieści jeden. I co my tu mamy? osiemnaście, nie ma. trzydzieści dwa obok, szósteczka blisko, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Ja poproszę plik siedemnaście, dwadzieścia siedem, trzynaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści. Co my tu mamy? Dziewiąteczka obok, siódemeczka, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem i dwójeczka obok. Dobra, kolejna to jest trzydziestka. Dobrze, no i patrzymy, patrzymy. dwadzieścia, trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem i dziewięć. I patrzymy, a dalej szesnaście, siedem, trzy, dwanaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, siedemnaście, trzydzieści pięć obok, cztery, dwadzieścia dwa, osiemnaście, dwadzieścia trzy, jedenaście, dwójeczka i trzydzieści. Nie ma, kolejny pustak. Dobra, no to lecimy dalej. trzydzieści sześć numer, dwójeczka, trzynaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery. I co mamy? O, dali trójkę. Tu mamy dwadzieścia, widzicie, kolejny obok. trzydzieści trzy następny obok. osiem, dwadzieścia trzy, trzydzieści, jedenaście, trzydzieści jeden, sześć, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, szesnaście, dwadzieścia siedem, jedyneczka obok i trzydzieści pięć obok. Kolejny pustak. Dobra, no co ma być, to będzie, nie? Ważne, że premiera zaliczona, fajnie. jedenaście, trójeczka, ósemka, dwadzieścia sześć. Jeszcze może się trafi jakaś petarda. trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, sześć, trzynaście, dziewiętnaście, czternaście, dwadzieścia siedem, czwóreczka, trzydzieści dwa. No i kochani, ostatni rząd, jedynka, dwadzieścia, trzydzieści cztery, dwójeczka i trzydzieści jeden. No, chyba jednak to był zły pomysł. <laughs> No i zły, zły, ale dobra, drapiemy dalej. czternaście, dwójka, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, drapka z numerem trzydziestym ósmym. Mamy czternaście, wow, super, druga wygrana. Normalnie trzydzieści. No ja tam się już cieszę, nie? Zawsze to już dycha jest, nie? <laughs> trzynaście obok, siedem, dwadzieścia sześć, ósemeczka, jedenaście, dwadzieścia dziewięć obok, trójeczka obok, trzydzieści pięć, osiemnaście i dziewiętnaście. A tutaj mamy pięć złotych. Dobra, mamy dychę. Drapka z numerem czterdziestym, osiemnaście, dwójeczka, dwadzieścia i siedem. Takich szukamy. I co mamy? Ósemkę? Nie mamy, mamy siódemkę. trzydzieści cztery, dziewiętnaście obok, jeden obok, trzy obok, siedemnaście obok, trzydzieści dwa, dziewięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści. Powiem Wam, że w Szczecinie pada, ale to dobrze, bo ten deszcz jest potrzebny. dwadzieścia dwa, dwanaście nie ma, dwadzieścia cztery nie ma i cztery nie ma. Oby w przyszłym tygodniu nie padało, bo jadę do Kołobrzegu spotkać się z Mary i Mario. Pozdrawiam Was, kochani, pozdrawiam, już się nie mogę doczekać. Aż Was wyściskam normalnie. czternaście, dwanaście, dwadzieścia dziewięć i sześć. I co mamy? trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery, trzynaście obok, ale zobaczcie, pliku jak nie ma, tak nie ma. dwadzieścia cztery, cztery, szesnaście, ósemeczka. Mamy czternaście, no jest wygrana kolejna, fajnie. dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, jedenaście i siódemka obok, a pod czternastką mamy pięć złotych. No dobrze, no dobrze. Została nam już przedostatnia, także lecimy. Patrzcie, znowu czternaście, coś te czternastki tutaj wchodzą. czternaście było pod jedną czternastką, potem pod jedynką chyba było. Co my tu mamy? Pod czternastka, czternastka i jedynka. Może tu też coś wpadnie. Dobra, mamy dwadzieścia dziewięć, nie mamy obok. dwadzieścia osiem, dwadzieścia obok, osiemnaście, jedyneczka, trzydzieści trzy, szesnaście, trzydzieści sześć, dziewięć, trzydzieści pięć i ostatni rząd dwadzieścia trzy, czwóreczki nie ma, dwójeczka, dwadzieścia cztery i ostatni to trzydzieści jeden. No nie dali. No i kochani, ostatnia już drapeczka z numerem czterdziestym trzecim. No tu czterdzieści cztery wpadło, no to chyba czterdzieści trzy już nie wpadnie. No ale dobra, drapiemy. Nie dowiemy się, jak nie zdrapiemy. dwadzieścia dziewięć, czternaście, szesnaście i siedemnaście. Takie po kolei. Tu mamy trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, dalej wysokie, ósemeczka, dziewiętnaście, czwóreczka. Tu mamy trzynaście obok, dwadzieścia sześć, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, trójeczka, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem i ostatnia dwadzieścia osiem obok. No kochani, no jest tragedia. Mamy tragedię, mamy tragedię, bo mamy pięć, dziesięć, piętnaście złotych tylko wygrane na pięćdziesiąt pięć. No ale, ale co zrobić? No nic na to nie poradzimy. Takie są zdrapy, takie jest lotto, takie, takie mamy szczęście. Na to wychodzi, że nie mam szczęścia. Ale piętnaście złotych jest na pomnożenie, także coś może wyczarujemy, może dam jej szansę w innej kolekturze. Ja się z Wami, kochani, żegnam. Idę montować po drodze, <laughs> drodze do pracy odcinek i widzę, widzimy się w następnym kolejnym odcinku. Do usłyszenia, kochani. Pa, pa!